Beer Lovers, tym razem Pale Ale. Jesteśmy w browarze Beer Lovers Alcudia na Majorce. Mamy tutaj Pale Ale'a, malt Pale Ale, Caraamber, Munich, chmiele Hercules, Centennial i Chinook. Aromat jak najbardziej amerykańskich chmieli. Taki bardziej ziołowy. Kolor, jak widzicie, złoty, może nieprzejrzysty. Piana raczej cienka, no, jest chłodzone, jest chłodne, więc może być w tym problem. Smak trochę słodowy. Jest pijalne, takie z, z lekką goryczką, praktycznie niewyczuwal-, niewyczuwalną. Ale polecam jak najbardziej. Beer Lovers, Alcudia, jak będziecie w Alcudii, Majorka, to zapraszam.